Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lisiusz, a to jest ponownie Fazbear Nights. I została nam noc piąta. Wiecie, teoretycznie ostatnia, a... What? O, teraz tu nie ma klucza. Dziwnie, tak dziko troszeczkę. Gdzie jest mój office? Oszczędzaj prąd. Dobra, ja się... Oni już tu biegną. Dobra. Naprawdę trzeba oszczędzać prąd, bo na koniec... O właśnie. Foxy się rusza. Świetnie. Mi się wydaje, że Freddy... Freddy? Freddy! Okej, mam nadzieję, że Freddy tutaj... Okej, Freddy robi speedrun w dorwaniu mnie. Okej, Freddy serdecznie robi speedrun w dorwaniu mnie. Dobra, dobra. Ale ja nie zamykam. Najwyżej mnie dorwie. Freddy przychodzi tylko od tych drzwi. Dobra, żeby Foxy'ego też jak naj... Okej, Freddy jest blisko. O! Nareszcie! O nie! Okej. A jego nie ma! Bonnie...
Czekaj, czekaj. Czekaj, czy ktoś mi może... Kto tam przeszedł? Czy tam przeszedł Foxy? O! Czekajcie, czy... Ja chcę tak po prostu dobrze zrozumieć. Twórca, chcąc ułatwić grę, ją utrudnił. Okej. Okej, jak ja to wytrwam, to będzie jedno wielkie XD. 3. 2. 1. Nie, nie maluja. Cześć. Jak gdyby... Wiesz, you know. Mam jeszcze pół godziny. A, pff. Okej. Żebyś mi dał nawet szansę. Czekajcie, bo ja próbuję zrozumieć jedną rzecz. Czy wy mi chcecie właśnie powiedzieć, że przez pół gry Bonnie nie mógł odejść od drzwi, ponieważ blokował go Freddy? A potem przyszedł Foxy, który w sumie Louis wie, przyszedł i stał pod drzwiami. I don't know, guys, I don't know. Dobra, to moja taktyka jest taka sama, tylko tym razem naprawdę czekam na pierwszy śmiech Freddy'ego, bo nie mam po co marnować mocy. Tutaj I guess, że przez pierwsze pół gry nie marnujesz w ogóle mocy. Mogę w ogóle? Okej.
I po prostu, czy liczysz, że Freddy przyjdzie do twojego korytarzu jak najpóźniej? I to tyle. I guess. Ja nie wiem, czy po co mam. Jak gdyby widzę, że twórca chciał zrobić grę w 3D, ale ta gra ma za dużo vibe'u klasycznego FNAF-u. Dobra, będę zerkał na Foxy'ego. Okej, ale Freddy, zanim wejdzie do biura, stanie tutaj przy tym automacie, więc. Kliknąłem! Okej, jest piąta, mam 17, 16 mocy. To już powinno mi wystarczyć. Będę stał przy tych drzwiach i cokolwiek mi przyjść, już nie powinno dać mi ten 12 mocy. Freddy w ogóle tym razem biegał już po całej placówce, już ma wyrąbane w ogóle. Mi się głos załamuje od tego. Dobra, dobra. Na luzie. 5 i 15 minut growych. 3. Dobra, zostanie 10. Mniej zostanie, dobra. I będzie 0. 4 minuty. Dawaj, dawaj. Jest! Jest! Complete Night 5. Jest! O ja pierdzielę. W końcu. Mam extras! Nie ma nocy szóstej? No może i nawet lepiej. Ale jest Custom Night! Oh damn. Animatronic. Freddy! O, muszę sobie ich obracać. To jest spoko. Strasznie wolno się obraca. Powinno być ciutkę szybciej. Bonnie! Coś tak troszeczkę nie wygląda jak klasyczne, tak wyglądają, jakby trochę były przerobione tak ręcznie. Chica.
Foxy. Foxy'ego mechaniki nie rozumiem w ogóle. Wyszedł ze sceny i chyba też zaczął chodzić po placówce losowo, bo nie przyszedł w tej nocy ani raz do mnie. Return, jumpscares, Freddy. Bonnie. Chica. Foxy. A to są deweloperskie te rzeczy. Zdjęcia. Fazbear Night. A ten Golden Freddy, ja dalej nie wiem, o co z nim chodzi. Czy on też się może pojawić randomowo na mapie? Pewnie tak. O co chodzi z kamerami? Aha, jumpscary. Okej, rozumiem. Kamery, bo jumpscary, dobra. Okej, ma sens. Aha, ja się zastanawiam, o co tu chodzi, a tu pewnie jest dead screen z tego. No, dead screen, no. No, tu jest jakieś zapowiedzi, a nie ma więcej. A tu mamy wszystkie noce. Special thanks. A, to są dla podziękowania. Jak wygląda Custom Night? To mnie interesuje. O. I jak to wygląda? Jak wygląda Max Mode? Yellow Bar. Czy to nie jest Golden Freddy? O, active, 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 active. Ile mogę tu wrąbać maksymalnie? A nie mogę. Chyba. Mogę tu. A, 150 jest chyba max. 200? Nie, nie mogę. 150 max. Nie, a tu mogę. Jak to działa? A mogę, ale max jest 75. Czy mi się to będzie chciało robić? Wiecie co, mi się chyba jednak wydaje, że tutaj ten max mode jest bardziej, żeby się pobawić animatronikami, niż jakiś, nie wiem, robić max mode czy coś, więc I guess, że to by było na tyle.
Przeszedłem całe, można powiedzieć, Final Nights 1. Teraz bym się zabrał za... Znaczy, jak wy to oglądacie, to jeszcze będę pewnie kończył Five Nights at Candy's. I później może wyjść już DLC Ruin, więc po DLC Ruin może się zabiorę za Fazbear Night 2. Tylko że Fazbear Night 2 nie wiem właśnie, czy zabrać się tak od razu, czy poczekać, ponieważ twórca podobno robi remake dwójki, z tego co słyszałem, że robi dwójkę całkowicie od nowa. Jest tam jakaś chyba dwójka, a to jest, można powiedzieć, old wersja i ma zrobić remake dwójki i ma być, nie wiem, czy ma wyglądać tak samo, czy inaczej, czy ma pozmieniać wszystko. Tylko słyszałem, że ma robić Fazbear 2 dwójki chyba remake. Więc pytanie do was, czy chcecie jakby oglądać to old version, czy poczekać na remake dwójki? Nie wiem. Nie wiem, zobaczymy. Także dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, I guess. See ya, bio, chyba. Coś, cokolwiek. Koniec.